Dzień dobry, Piotr Żelazny, Rzeczpospolita. Ja mam pytanie do trenera i tak naprawdę do prezesa też. To znaczy pan, panie prezesie, mówił o tym, że tę drużynę trzeba odmłodzić i, i pojawiała się taka narracja, że, <clears throat> że już czas na, na pożegnanie się z kilkoma zawodnikami. Pan, panie trenerze, spotkał się z kilkoma piłkarzami. Czy którykolwiek z nich powiedział, że, że będzie kończył karierę reprezentacyjną? I czy faktycznie dostał pan takie zadanie, że będzie pan, że będzie pan tę reprezentację odmładzał?
Mamy dwie, dwa podstawowe zadania, jakie są. To to, żeby polska narodowa reprezentacja grała dobrą piłkę. To jest jedno podstawowe, bo z tego będziemy rozliczani. My, my sobie zawsze możemy mówić, bo to jest bardzo, bardzo takie e, popularne w kwestiach, kiedy następują zmiany. Musimy, musimy odmłodzić reprezentację, musimy odmłodzić drużynę klubową. Ja myślę, że nie, nie tędy droga. Na pewno nie, nie zamierzam zrobić na początku żadnej rewolucji. Myślę, że na pewno ewolucja tak, wprowadzenie nowych, nowych zawodników. I wielokrotnie rozmawialiśmy na ten temat z panem prezesem, że, że w jakiś sposób pewne pokolenie za chwilę zakończy, zakończy grę w reprezentacji narodowej. My musimy w rozsądny sposób przygotować następców, którzy będąc na boisku będą również odpowiedzialni za to, co się będzie działo na, na, w czasie meczu i, i będą brać tą odpowiedzialność, bo to są bardzo dwie różne rzeczy. To, co ty robisz grając tylko i wykonując pewne zadania, ale później, kiedy są trudne momenty w czasie meczu, ty musisz wziąć tą odpowiedzialność na, na siebie. Tak więc to jest bardzo dla mnie ważne. Myślę, że na pewno tych młodych zawodników w naszym kraju i występujących za granicami na pewno mamy, ale musimy to robić z głową, żeby po prostu zachować pewną, pewną również taki pewien balans w tej reprezentacji. Z zawodnikami, z którymi rozmawiałem, którzy, którzy gdzieś tam po mistrzostwach szeptano, mówiono o tym, że, że zakończą karierę reprezentacyjną. Na tą chwilę praktycznie wszyscy są gotowi, są do dyspozycji. Jedyną taką osobą, która, która dosyć mocno to przeżyła, widzę emocjonalnie, jak również fizycznie, jest Łukasz Piszczek, ale jesteśmy w kontakcie i myślę, że Łukasz może będzie potrzebował trochę, trochę odpoczynku, trochę przerwy. Teraz wyjechał na zgrupowanie z, z swoją drużyną klubową, ale ja na niego bardzo liczę, na jego doświadczenie, bo na pewno jest to zawodnik, który zdaje sobie sprawę, że, że te mistrzostwa nie tylko w jego wykonaniu były słabe, ale to jest bardzo ambitny człowiek i, i patrząc na niego w tej rozmowie, słuchając i widząc ten żal i, i rozczarowanie, jestem przekonany, że jeżeli, jeżeli będzie zdrowy przede wszystkim, będzie dalej chciał grać w tej reprezentacji, na pewno jest to osoba, która może również później pomóc tym młodym, których będziemy na pewno wprowadzać do, do pierwszej reprezentacji.
Sebastian.
Przepraszam?
Sebastian Staszewski.
Tak powiedziałem, również, również rozmawiałem z Kamilem Glikiem, tak więc Kamil jest, jest do naszej dyspozycji. Dwie znowuż najważniejsze rzeczy to jest, to jest kwestia zdrowotna, ale myślę, że tutaj nie powinno być problemu i, i jest gotowy do, do tego, żeby dalej bronić barw narodowych.